Wszystko, więc zobaczymy, co dzisiaj będą mogły zdziałać. Przywitajmy ich wielkimi brawami. Przed wami Zuzanna Jaroszyk na Babiretce, Angelika Bugajska na Ferrari, Agata Eitner na Pipi i Zuzanna Jankowska na Bobo. Drodzy Państwo, być może jesteśmy świadkami niebywałego wydarzenia, ponieważ przed nami jeźdźcy, którzy może w przyszłości będą mistrzami świata, kto wie, może wielkimi światowymi dżokejami. To wszystko e, zobaczymy, to jest przyszłość. Natomiast jest ze mną pan Antoni Chłapowski z Jaszkowa, który tutaj przywiózł tę grupę dzieci. Jednocześnie przywiózł bardzo ważną informację, ponieważ Polska ostatnimi czasy ma przyjemność być organizatorem wielu największych imprez jeździeckich, w tym również Mistrzostw Świata, które pan miał przyjemność też być organizatorem. A teraz kolejne wielkie święto wszystkich koniarzy będzie w Jaszkowie. Co to będzie?
To będą Mistrzostwa Europy Pony. Ostatni tydzień lipca w Jaszkowie odbywają się Mistrzostwa Europy Pony w trzech konkurencjach. W ujeżdżeniu, skokach i wszechstronnym konkursie konia wierzchowego. To są Mistrzostwa Europy Pony, biorą najwyższe pony udział, metr czterdzieści osiem, to są najmniejsze pony, do metr dwadzieścia, a te największe biorą udział w Mistrzostwach Europy. Są cztery klasy pony, do metr dwadzieścia, do metr trzydzieści B pony, do metr czterdzieści C pony i do metr czterdzieści osiem D pony. I właśnie te największe pony biorą w Mistrzostwach Europy udział. W skokach, <clears throat> wam powiem, w finale jadą te konie metr czterdzieści parku. To jest naprawdę olbrzymi wysiłek dla tych małych pony i nie lada e, sztuka dla młodych jeźdźców, żeby pokonali te przeszkody. Ja teraz przekażę mikrofon tutaj prowadzącemu.
Drodzy Państwo, powiemy kilka słów o zasadach rozgrywania tego konkursu. Dzieci będą startować się parami, czyli dwóch zawodników startuje i ten, który zajmuje drugą lokatę, później e, bierze udział w walce o miejsce trzecie. Ci zawodnicy, którzy w parze zajmą pierwsze miejsce, będą walczyć o miejsce pierwsze. Tak więc jeszcze oczywiście króciusieńka rozgrzewka przed Państwem, tak by tutaj rumaki zapoznały się z miejscem, z publicznością. Może poprosimy o brawa dla dzieci jeszcze w ramach oswojenia koni. Bardzo dziękujemy. I pierwszą parę na start, a dwa koniki do środka.
Drodzy Państwo, my tu liczymy na gorący doping i wczoraj i przedwczoraj rozgrywały się ćwierćfinały, wczoraj były półfinały, dzisiaj będzie wielki finał tego, e, tego biegu, tego wyścigu, więc bardzo prosimy o gorący doping. W pierwszej parze będzie startować Zuzanna Jaroszyk na Babiretce i Zuzanna Jankowska na Bobo. Zuzanna Jaroszyk na Babiretce jest w tym kasku w gwiazdki i zawodniczki są na, już gotowe na starcie. Czy Państwo jesteście gotowi do wystartowania? Przypomnę, że robimy to trzy, dwa, jeden i co? Nieprawda. Wstajemy i dopiero krzyczymy jazda, dobrze? Uwaga! trzy, dwa, jeden! Pięknie! I proszę Państwa, jak na razie na pozycji pierwszej Babirecka, Bobo, Babirecka. Bardzo wyrównana walka, ale Babirecka na czele. I ostatnie pół okrążenia, bo będziemy robili dwa. Jeszcze chwilka i prosta. Ostatni zakręt i wyjazd na prostą, proszę Państwa, i na prowadzeniu Zuzanna i Babirecka, gorące brawa! Tym samym Zuzanna będzie walczyć o pozycję pierwszą, a druga Zuzanna na Bobo o pozycję trzecią. Zobaczymy to w dalszej części. Kolejne panie zapraszam. Agata i Angelika. Agata na Pipi, a Angelika na Ferrari, proszę Państwa. Tak więc Pipi i Ferrari. Ferrari jest bliżej tutaj e, trybun. Teraz dalej. I drodzy Państwo, zawodniczki gotowe? Proszę się uśmiechnąć, publiczność gotowa, startujemy. trzy, dwa, jeden! Tutaj zdradzimy Państwu tajemnicę, że zawodniczka aktualnie znajdująca się na pozycji drugiej prezentuje najnowszą technikę anglezowania w galopie. Ale jak pan Antoni mi mówił, dopiero w zeszłym miesiącu zaczęła naukę i ta technika okazała się prostsza. Wspaniałe, jeszcze pół kółka. Niesamowite, piękne. Widzę ten zapał w oczach, chęć walki. I ostatnia prosta, proszę Państwa. No i Ferrari wygrał. Ferrari i Angelika Bugajska będzie walczyć o pozycję pierwszą, a Pipi Agatka Eitner o pozycję trzecią. Pięknie sobie radziłyście i proszę, w tej chwili walczymy o pozycję trzecią, czyli zostaje Pipi i zostaje Bobo. Pipi i Bobo walczą o lokatę trzecią. Będzie łatwiej wam wyjechać tędy na start.
Tak, w lewo jedziemy na pozycję startową, kłusikiem. To prosta technika, bo ona się sprawdza i w kłusie, i w galopie. Pięknie, proszę Państwa, to jest niebywałe, jak, jaki duch walki w tych wspaniałych Amazonkach drzemie. Gotowe jesteście, dziewczęta? Publiczność gotowa? To zaczynamy! Trzy, dwa, jeden, jazda! Jedno okrążenie za nimi, proszę Państwa. Co za tempo, proszę zwrócić uwagę na ten powiewający kaptur. Wspaniale, jeszcze tylko pół okrążenia i już będzie finisz. Jest finisz wielki, wspaniale i na prowadzeniu Bobo wygrał, czyli zajmuje trzecią pozycję, Pipi na pozycji czwartej i bieg finałowy za chwilę, czyli Ferrari Babi. Tak, tutaj proszę Państwa małe sprostowanie, to jest piruetka, piruetka i Ferrari, dziękuję pięknie. Zuzanna, słusznie sprostowaliśmy. Jesteśmy na pozycji startowej, publiczność przygotowana? Tak, jeszcze jedna wolta. To są niebywałe rumaki, jaką można małą woltę zrobić. Gotowi Państwo? Trzy, dwa, jeden! I na prowadzeniu piruetka. Ale Ferrari tuż za nią. Jakie przyspieszenie na prostej. Skrócenie na łuku i znowu kolejna prosta. Dochodzi, dochodzi Ferrari, ale... Ale piruetka jest lepsza i zwycięża w tym biegu. Gorące brawa. Poprosimy o flo do dekoracji. I drodzy Państwo, należą się naprawdę gorące brawa dla wszystkich zawodników. Bardzo prosimy. I pan Antoni Chłapowski za chwilę udekoruje wszystkie tutaj dziewczynki. Drodzy Państwo, tak się zaczyna wielkie światowe kariery jeździeckie. W związku z tym wszystkich serdecznie zapraszamy do uprawiania jeździectwa. A zdradzę Państwu w tajemnicy, że kucami są w stanie zająć się i powodować tylko małe dzieci. Żaden dorosły nie daje sobie rady, ponieważ charakter tych rumaków jest naprawdę niezwykły. I tylko z dziećmi są w stanie się dogadywać. Panie Antoni wygrywa piruetka i Zuzanna Jaroszyk. Pierwsze miejsce.
W tym wyścigu. Drugie miejsce Ferrari, Angelika Bugajska. Miejsce trzecie Agata Eitner i Pipi. I od niedawna przepięknie jeżdżąca Zuzanna Jankowska na